Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj kolejny film sprzątający. Tym razem zajmiemy się pokojem gościnnym, więc zaczynamy.
To była bardzo długa noc, już ponad rok, gdy mamy wspólny tatuaż.
Okej, kochani, pokój gościnny to jest pokój, którego tak nie za bardzo używamy. Jest tam teraz <laughs> bieżnia i ogólnie taki trochę składzik się z niego zrobił, a ja bym chciała mimo wszystko, żeby to był pokój, więc po raz pierwszy tak naprawdę będziemy go sprzątać razem z Natką. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Pierwsza dzisiejsza emotka <laughs> to ta tutaj. To jest ogólnie mała przestrzeń, bo to jest taki pokoik. No i jak widzicie, to są jeszcze pudła nierozpakowane wszędzie, z pościelą i w ogóle. Bieżnia stoi na środku. <laughs> Nie jest lekko. Musimy się za to wziąć. Myślę, że zaczniemy od tego, że ja tutaj mam pranie, które ostatnio przeniosłam z mojej garderoby, które było w mojej garderobie i musi iść do prania ogólnie. To jako pierwsze pójdzie po prostu rzeczywiście do prania. Więc karton numer 1. No i co? No mamy tutaj rzeczy, które powinny być właśnie w pralni, bo są tutaj chusteczki do czyszczenia, w sensie do, wiecie, żeby kolory się nie robiły. Co tu jeszcze takiego? Dwa mopy.
Te gąbki.
Jeszcze więcej chusteczek. Gąbki są też, no. Więc to chyba do kuchni bardziej. A mopy to nie wiem.
Chyba do pralni.
Do pralni myślę, że trochę bardziej. Dobra, dobra. To będzie szybkie.
Trzeba... Wiesz, co trzeba będzie zrobić?
Nie.
To ci powiem. Trzeba by było te pudła wziąć, żeby przesunąć bieżnię, żeby się dało rozłożyć łóżko. Żeby to wszystko tak.
No. Teraz kolejna rzecz to są zabawki. Guys, ja te zabawki to ja nie wiem po prostu. Ja je wywiozę gdzieś, ale dobra.
No, tą kulę też.
No.
Się dalej.
I tak, mamy tutaj nasze buty. I moje, i Natki. Natka ma całe pudło, ja mam tutaj cały wór.
Wiesz, co ja zrobię w przyszłym miesiącu? Kupię takie plastikowe pudełka i sobie w pokoju postawię. I może ty też se kup do garderoby.
Wiem, o co chodzi.
Dominik ma takie.
Wiem, o co chodzi.
No, to można dać tam pod schody chyba się zmieści już nie.
Tak.
Kurczę, te pudła tylko.
No właśnie najgorsze jest to, że tutaj są pudła z pościelą i z ręcznikami też. No i one będą tutaj, nie? Ale są też rzeczy z rzeczami, pudło z rzeczami do studia, które mogę tam po prostu przenieść. Więc przeniesiemy tam to, co jest bliżej. Są dwa pudła, które trzeba w ogóle po... Nie, jedno pudło, które trzeba... Dwa, mamy jeszcze odplamacz precyzyjny. Odplamacz precyzyjny.
Ciekawe.
Bo ten pokój jest taki przejściowy między pralnią a domem i <laughs> go tak się wiecie, tak jak się nie zaniesie czegoś do pralni, tylko tak tutaj się walnie, to tak to właśnie wygląda. Tu są obrazki, które będą tutaj wisiały i jest tutaj też dywan, który wam kiedyś pokazywałam w jakimś haulu. No to on jest właśnie do tego pokoju. Tutaj mamy taki pas ćwiczący, bo ogólnie ten pokój stał się trochę też siłownią, <laughs> więc trzeba jakoś to zrobić, ale kanapa już jest prawie czysta, jeśli chodzi o te rzeczy, więc o tyle dobrze. A ładna jest. Różowa. Druga emotka na dziś to ta tutaj. No i przypominam Wam, że możecie się zapisać na mój obóz Sylwia Lipka Camp na stronie sylwialipka.pl. A drugie przypomnienie to takie, że ogólnie jeśli skomentujecie moje najnowsze zdjęcie tymi trzema emotkami, które ukryłam w dzisiejszym filmie, no to <laughs>
No to możecie zgarnąć coś z mojego sklepu I swear. Weź się zachowuj.
Więc teraz ujęcie na tą drugą ścianę. No i właśnie tutaj jest ten problem, ponieważ tutaj są rzeczy, które jakoś to trzeba ogarnąć. Dobra, to są jakieś lampy. Tak, to jest lampa z czujnikiem, okej, to na zewnątrz. To jest lampa, do której nie wiemy do czego to jest, ale mamy. Tu jest jeszcze jedna lampa. A, to jest ta, która nie wiemy. Nie wiem, bo ja nie zamawiałam lamp, więc <laughs> się dziwię, że one tutaj są. To jest jakaś żarówka jeszcze. Dam to tam, daj tam, daj tam. Ojejku, tu jest dużo tych lamp wszystkich. To też są na zewnątrz lampy. Mam taką lampę na zewnątrz i taką. Dobra, to na razie zostanę tu stoją, bo ja musi pan Darek zamontować. A pan Darek będzie dzisiaj, nie jutro. To są... Co to jest? Korek do umywalki. Złote. Dobra. Pompka do materaca na strych. Strych, kochani, to jest zbawienie. Zbawienie naprawdę. Co zaniosłaś?
Pościele.
A gdzie?
Do studia.
A, dobra. To jeszcze to do studia musi pójść. Tylko to chyba jest dosyć ciężkie, więc trzeba to będzie tak, wiesz. Nie wiem, czy to damy radę tak. Tu mam, słuchajcie, złote płyty. One muszą gdzieś tutaj zawisnąć w tym domu. Ale zawisną spokojnie. Moje nagrody różne, patrzcie. <laughs> Niesamowite. Więc one tutaj zdecydowanie znajdą gdzieś miejsce w domu, ale jeszcze nie wiem po prostu gdzie. Patrzcie, nawet mam tutaj zdjęcie, które ukradłam z planu I Love Violetta, w sensie pozwolili mi je wziąć, więc wzięłam, bo co mam nie wziąć. No, jak się tutaj... Tu można chodzić teraz. Można chodzić. Dobra, to do śmieci. To się szybko sprząta, wiecie? Myślałam, że będzie gorzej, ale jest git, tak szczerze mówiąc. Więc o tyle dobrze. Pokażę wam z innego kąta jeszcze. Dobra, jak widzicie, tutaj się miejsce zrobiło. No i ogólnie, co? Bieżnia, bieżnia, bieżnia. To są moje buciki sportowe, bo tutaj na nich sobie biegam. No i rzecz, która musi zostać wywalona, to cała kapa oczywiście z tego łóżka, ale wezmę to, bo to jest obrzydliwe.
Pchnąłem się.
I patrz, i będziemy mogły ewentualnie zmienić projekt, że to tutaj się da tą szafkę, nie?
A to będzie się dało przejść? Myślisz?
Nie.
Może do ściany dorysujemy.
Ściany. Trzeba
Pomyć tu.
pozabierać te wszystkie śmieci, to ja pójdę po miotłę. Dam te lampy na kanapę na razie. Ale piękna jest ta kanapa, kochani. Niesamowite.
Weź jeszcze te fufelki tam.
Marvel, śmierdzisz, wiesz?
Ale mu pocisnęło.
Marvel, śmierdzisz.
A ty musisz włazić wszędzie? Musisz? Nie możesz iść posiedzieć se sam chwilę.
Sam! Godzinę!
Daj nam spokój!
Nie wiem, czajcie mieć takie dziecko?
Nie.
Bo on przynajmniej nie mówi, a dziecko jak mówi. I chodzi za tobą cały czas, tak.
No, zamiotłam. I no trzeba umyć jeszcze tą podłogę.
No.
Ale jest miejsce. Jest przestronnie. Aha, ale to...
No.
No to to będzie w tej szafeczce też, nie?
Mhm. No to można na tym zostawić.
Po prostu. Ty, no, ma sens to. No dobra, guys, więc posprzątaliśmy pokój gościnny. To było na maksa szybkie, bo wiecie, jak trzeba po prostu odkładać rzeczy na swoje miejsca, to na serio szybko się to robi, więc bardzo się z tego powodu cieszę. W ogóle zauważyłam, że szybko się sprząta dom, mimo wszystko, więc robię to częściej i jestem z siebie dumna. Możecie też być ze mnie dumni, tak szczerze mówiąc. Dlatego ostatnia dzisiejsza emotka to myślę, że to będzie ta. A my widzimy się jutro na moim kanale w kolejnym odcinku o 18:00. Pa, pa!
To była bardzo długa noc, już ponad rok. Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co zostaną już na zawsze.